Dzień dobry. Jest troszkę wcześniej, więc zacznę może od tego, co mi piszecie. Bardzo dużo komentarzy pod wczorajszym materiałem udało się zgromadzić. Kamil Skalny napisał, tak spojrzałem, co mogę kupić w U K, chore ceny, jakieś premium za ryj monarchy kupić, kupić to jak strzał w potylicę. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek sprzedać z zyskiem. To wygląda, jakby mi łaskę zrobili, że mi sprzedadzą. A najlepsze, że bank potrafi taką transakcję zablokować i trzeba dzwonić na infolinię, bo konto zablokowane i się tłumaczyć jakiemuś S B K-owi, po co nam złoto. Wierzę, że te historie to autentyki, bo pamiętam, jak mnie blokowali, jak chciałem własne pieniądze przenieść na giełdę i się mnie pytali, po co mi bitcoin. A kolega się grzecznie spytał tego S B K, co go przesłuchiwał, bo też miał przeboje z Santander, czy jego stara ma głęboką i musiał konto w innym banku zakładać. Takie czasy. No cóż, no to, że, to, że monety premium mają bardzo wysokie ceny, to, to, to wiadomo, nie od dziś. To, że potem się na tym już nigdy nie zarobi, to jest też oczywiste. To po prostu, znaczy, znaczy na tym się zarobiło, bo to zarobił sprzedawca, zarobił dealer. I, i to o to chodzi, żeby oni, zresztą dealerzy są na rynku od tego, żeby zarabiać, nie stakerzy. Stakerzy są od tego, żeby dawać zarabiać dealerom, to tak to działa. Dowody na to spotyka się co chwilę. Jednym z nich są właśnie monety z premią. I, i już, co tu dużo mówić. Natomiast tak, kwestia bardzo ciekawa odnośnie przesłuchań i blokowania pieniędzy ludziom, którzy chcą je wypłacić w Wielkiej Brytanii, jest, jest faktem. Miałem kiedyś robić o tym materiał, mam, mam też jakieś informacje. Myślę, że, myślę, że to, co tutaj Kamil Skalny mi napisał, to, to mnie zainspiruje do tego, żeby się przyspieszyć troszeczkę, bo tam mam jakieś materiały, tam są też inne kwestie właśnie związane z, z handlem złotem, które sprawiają, że jest to problematyczne w Wielkiej Brytanii. Nie wiem, jak, jak w Polsce to wygląda, ale wiem, że tutaj banki też potrafią zablokować konto, dlatego że uznają, że ktoś ma za dużo na koncie pieniędzy. Przykładem ostatnio była jakaś, jakaś młoda kobieta, młoda dziewczyna, która niepełnoletnia jeszcze, która nie dość, że tam zapracowała sobie coś na wakacje, to jeszcze babcia jej wpłaciła jakąś darowiznę na konto, no i to się już okazało, że, że ona jest przestępcą, że jest winna posiadania zbyt dużej ilości pieniędzy w banku.
I, i tutaj było, nie wiem jak to jest w przypadku, w przypadku złota, ale bardzo ciekawy komentarz. Rzeczywiście, rzeczywiście należałoby o tym zrobić jakiś materiał, jak to, jak to jest. Jest tu jeszcze kilka innych komentarzy, ale to już sobie zostawię na kiedy indziej, odpowiadanie na nie. One dotyczą generalnie kolekcjonowania i kolekcjonerstwa. Witaj, Robo, witaj, widzę, że wcześniej wstajesz. Fajnie. Zaczynamy dzisiejszy temat. W opisie filmu macie link do materiału źródłowego. Srebrne prowokacje. Kilkanaście dni temu zrobił taki film, w którym opisał proceder, proceder, który ja opisywałem już wcześniej. Mówiłem o aferze Tavex. Mówiłem o tym, że Tavex, że przyszedł do mnie klient, który miał do sprzedania trzy numizmaty, trzy piętnastorublówki w słabych stanach zachowania, niemniej jednak oryginalne numizmaty i on pytał, co jest z tymi monetami nie tak. Ja je sprawdziłem, oczywiście one były oryginalne wszystkie i on twierdził, że był z tymi monetami w katowickim oddziale Taweksu, gdzie chciano go oszukać w taki sposób, że powiedziano mu, że te monety są fałszywe i że należy je zniszczyć, zbadać po zniszczeniu i że wtedy oni zapłacą za nie tyle, co za złom złota. Pomimo że w swoim cenniku na swojej stronie podawali jakąś zupełnie fantastyczną, nieżyciową cenę za skup tych monet, tych piętnastorublówek, w, w sytuacji, gdzie cały rynek w okolicy, czyli rynek w Krakowie, był, z, miał o wiele niższe ceny skupu. Dlatego ten człowiek zdecydował się ze swoimi trzema oryginalnymi piętnastorublówkami jechać do Katowic i tam to, i tam to kupić. Informowałem Was o tym, informowałem wielokrotnie, ostrzegałem przed nieuczciwymi praktykami sprzedawców złota, czy właściwie skupu, skupów złota. I mówiłem, no, żeby wybierać takie firmy, co do których nie ma żadnych wątpliwości. Okazuje się, że ten proceder rozlewa się po rynku i Srebrne Prowokacje ma kolejny, kolejny przykład właśnie takiego działania, w którym ktoś równie bezczelnego, tak, że ktoś zaniósł oryginalne srebrne monety w słabym stanie zachowania do skupu, chciał je sprzedać, no po czym okazało się, że poinformowano go, że są fałszywe monety, Ale pomimo tego, że poinformowano go, że monety są fałszywe, to zaproponowano mu skup tych monet za mniej więcej połowę wartości. Jaka to jest dokładnie, jakie są dokładnie kwoty, to zobaczcie sobie, oglądnijcie sobie materiał, który przygotował Srebrne Prowokacje. No ale to jest dokładnie ten sam proceder, czyli wmówienie klientowi, że to, co on ma, jest bezwartościowe, w związku z tym możemy to kupić za niższą cenę, ponieważ jest bezwartościowe, ponieważ jest fałszywe, czyli takie oszustwo polegające na błędnej identyfikacji, na próbie wprowadzenia w błąd klienta, no i, no i cóż, no i, i później ewentualna oferta, no, że ja to łaskawie, mimo że to jest taka lipa, to ja za to zapłacę tam, tam ileś. Oczywiście nie tyle, ile się należy, tylko dużo mniej, po to, żebym to ja mógł zarobić, a nie po to, żebym, żeby staker miał z tego jakieś pieniądze. No i to się mniej więcej wpisuje to, co mówiłem przed chwilą w, w komentarzu do komentarza Kamila, że, że właśnie na rynku staker jest po to, żeby dawać kapitał, a nie po to, żeby zarabiać na kruszcach. Tak to, tak to niestety działa, niestety funkcjonuje. Przestrzegam, przestrzegam przed wszystkimi firmami, które, co do których są jakiekolwiek wątpliwości co do ich działania. Jeżeli ktokolwiek oferuje wam jakieś, jakieś udziały w czymś, oferuje wam jakieś sprzedaże z odroczonym terminem dostawy, jeżeli ktokolwiek oferuje wam właśnie jakieś takie dziwne rzeczy, unikajcie tego. Unikajcie firm, co do których inni stakerzy zgłaszają problemy. Tak tutaj macie przykład Taweksu, macie przykład Mennicy dwadzieścia cztery, też, też konkretna afera. Macie przykład takiego sklepu Gold Swiss Store. Zwróćcie uwagę, że podobnie na działalności kantorowej, właśnie takiej prowadzonej nieuczciwie, dużo ludzi w tym uczestniczyło i, i dużo ludzi straciło pieniądze. Jeszcze nie wiadomo dokładnie, jaka jest skala, ale coraz więcej ludzi jest poszkodowanych w aferze Cinkciarz. Dokładnie to samo. Tak? Pobierali od ludzi pieniądze, przechowywali je gdzieś tam u siebie, niby oferowali im za to coś, no a jak przyszło do wypłaty, to się okazuje, że nie ma czego wypłacić. To samo, to samo może się okazać właśnie z takim złotem kupowanym na kawałki, czy kupowanym na, z odroczonym terminem płatności. Zresztą zawsze, jeżeli rynek się zaczyna zwijać, to, to okazuje się, że, że ci właśnie wypływają, wypływają takie różne szumowiny, zawsze wypływają na wierzch, no i wtedy się okazuje, która firma jest niepoważna. Dlatego słuchajcie innych i wybierajcie sobie sprzedawców złota i srebra w taki sposób, ewentualnie skupy złota i srebra w taki sposób, żeby nie mieć potem problemów, albo żeby przynajmniej nie mieć do siebie pretensji, że się nie dochowało wszystkich starań. Oprócz tego są jeszcze, są jeszcze ostrzeżenia państwowych instytucji, są ostrzeżenia, jeżeli wpiszecie to, co wam kiedyś pokazywałem, kary, które instytucje państwowe nakładają, czy N B P nakłada na nieuczciwych dealerów metali szlachetnych, na nieuczciwe kantory, no to też jest wykładnia, z kim nie handlować, bo ktoś się nie wywiązuje z umów. Jeżeli ktoś nie wywiązuje się z umowy ze Skarbem Państwa, to powiedzcie mi, jak, skąd możecie wiedzieć, że on się wywiąże z umowy z wami? W momencie, kiedy Skarb Państwa jest silny, może nałożyć karę, a wy co możecie? Nic, po prostu. Będziecie mogli się poskarżyć ewentualnie do jakiejś instytucji, że ktoś wam nie, nie wypłacił pieniędzy, ale to wy stracicie swoje oszczędności, więc lepiej po prostu zajrzeć, zajrzeć na tą, na tą listę, zobaczyć i wybrać sobie taki podmiot, który handluje, a który na tej liście ostrzeżeń czy na liście już ukaranych podmiotów nie będzie figurował. To są takie rady, które można powtarzać, znaczy można je powtarzać w nieskończoność, powtarza się je w nieskończoność, a cały czas zdarzają się ludzie, którzy dają, dadzą się nabrać na, no właśnie, na właśnie takie, albo nie dadzą się nabrać. Tak? Jeżeli nie dadzą się nabrać, to dobrze. Zwróćcie uwagę, że teraz tak, nie wiadomo, ile ten opisywany nieuczciwy skup srebra, nie opis-, opisywany w tym filmie Srebrnych Opowieści, ile on osób przekręcił w ten sposób. No, bo jeden stwierdził, no zaraz, zaraz, ale jak to jest, że ja mam dostać tak dużo za kompletnie bezwartościową monetę i się zastanowił, no to w takim razie pójdę sprawdzić to gdzie indziej. A ile jest osób, które po prostu stwierdzają, no dobra, no tyle płacą, no to fajnie, przynajmniej dostanę tyle. Myślałem, że dostanę dwa razy więcej, czy tam trzy razy więcej, czy to może nie, ale dwa razy więcej, ale to, to no, no, no dobra, no wezmę przynajmniej tyle, ile dają i jestem zadowolony. I taki człowiek już właściwie w żaden sposób nie jest w stanie udowodnić, że został, że został oszukany, albo nawet nie jest w stanie się zorientować, że został oszukany, dlatego że on już nie ma kogo zapytać o monety, które, których już w tym momencie nie posiada, który, które już sprzedał i, i na których ktoś inny zrobił dobry interes. No ale to, to właśnie, to właśnie tak jest. Ktoś, któryś z klientów mi kiedyś powiedział, że że ludzi głupich jest tak dużo, że brakuje na świecie cwaniaków, którzy mogliby wszystkich tych, tych, wszystkich tych głupców oszukać. No i chyba, chyba coś w tym jest. Bez względu na to, ile się powtarza, to i tak zawsze się znajdzie ktoś, kto, kto, kto da się zrobić. Na w sumie taki bardzo prosty i bardzo oklepany trik. Okej, to tyle myślę na teraz. Krótka transmisja, no ale, ale o czym tu mówić, prawda? Po raz, po raz kolejny o tym samym. Pamiętajcie, że w Polsce jest kilkaset firm, które handlują kruszcami. Większość z nich jest uczciwa. Jeżeli, jeżeli policzycie sobie kilkaset firm i zobaczycie, ile kar nałożyło N B P na, na nieuczciwych, na nieuczciwe kantory w ciągu ostatnich pięciu lat, ile firm handlujących w taki dziwaczny sposób, czy, czy robiące jakieś dziwne struktury, znajduje się na liście ostrzeżeń K N F-u, tam jest zdecydowanie mniej. To okazuje się, że całkiem sporo firm wam zostaje, z którymi możecie handlować i co do których wiadomo, że w przeszłości nie zrobiły żadnych wałków, które, które zostałyby odnotowane przez, przez służby albo przez innych, innych stakerów. Witaj, Makaroniec, witaj. Czy są jakieś pytania? Może coś się wam nasuwa, coś ciekawego? Widzę, że nie ma. Dzisiaj będzie znowu wariacki dzień dla mnie, czyli pewnie będzie mniej trans-, transmisji. Aha, Makaroniec jeszcze pisze, że warto potrenować sprzedaż. Na czym polegał trening sprzedaży twoim zdaniem? Jak to, jak to sobie wyobrażasz? Bo to może być ciekawe, trenowanie, trenowanie sprzedaży, tak żeby się nie napalać na pierwszą lepszą ofertę. Aha, na tym, że czasem warto coś sprzedać po prostu, żeby się zorientować, co, co i jak na rynku i gdzie. Tak, to ja zawsze mówiłem, mówiłem to nawet nie w kontekście i wiedzieć, jak wyjść z inwestycji, mhm, kolekcji. Tak, no ja mówiłem o tym w kontekście kupowania, żeby nie kupować przez internet, żeby kupować wyłącznie za gotówkę, że jeżeli ktoś ma pieniądze, to jego obowiązkiem, pierwszym, najważniejszą rzeczą jest zabezpieczenie tych pieniędzy, czyli przejść sobie po firmach, kupować mało, dywersyfikować się przestrzennie, prawda, geograficznie, iść do różnych firm, kupować w różnych miejscach, wyłącznie za gotówkę, wyłącznie ten towar, który mają na miejscu, nie dawać się zwodzić jakimś tam a ja ci, ja ci dostarczę trzydzieści złotych taniej za, za kwartał, tylko, tylko po prostu kupujemy to, co jest, to, co jest na miejscu i jednocześnie poznajemy w miejscach, w których kupujemy i jednocześnie można wtedy zobaczyć sobie, jaka jest, jaka jest cena skupu. To mniej więcej da nam jakiś obraz. Po pierwsze, gdzie można się udać, a po drugie, jak mniej więcej który, który z tych skupów, która z tych firm jako skup daje najlepsze warunki akurat w tym momencie. Ale to rozeznanie w rynku zawsze będzie nam służyć, nigdy nie będzie dla nas przeszkodą. Także to jest, to jest taka metoda. Tylko że większość ludzi właśnie tak nie robi, bo każdy się rzuca na to, że ma pięćdziesiąt złotych taniej i mu przyślą pocztą. No i to jest najgorsze, co można zrobić. Można po prostu stracić, stracić pieniądze, no i, no i tyle. Max tu pisze, że kupował, witaj Max, uncjówki przez Allegro od sprawdzonych firm. No okej, no i co? No i, no i w, w, na Allegro dość sporo oszustów było, którzy po prostu padli i tyle. Wtedy Allegro było o tyle bezpieczne, że ubezpieczało złoto i ludziom wypłacali straty. Zresztą potem oni zabronili handlu po tych oszustwach, po tym jak te firmy zniknęły z, z gotówką klientów, to Allegro zabroniło handlu złotem na, na kilka lat. Także, także tak to działa. Max pisze, że w Staweksie przy skupie chcą numer telefonu. Znaczy, no chyba muszą legitymować. To jest, to jest po prostu obowiązek. W jaki sposób oni legitymują, no to um, na dobrą sprawę przy skupie to chyba powinno się spisać umowę kupna sprzedaży, więc to nie tylko numer dowodu do umowy, ale również, nie wiem jak to jest, kantor, nie wiem czy kantor ma taki obowiązek. W każdym bądź razie większość firm, które skupują złoto w innej postaci niż monety, znaczy nie robią to na zasadzie licencji kantorowej, tylko robią to na zasadzie skupu biżuterii albo skupu złomu złota, no to tam trzeba podać dane do, do umowy, bo jeżeli to przekracza te, ten tysiąc złotych, kwota na umowie, no to, no to trzeba oczywiście ją zgłosić do urzędu. Zresztą później oni by nie mogli tego sprzedawać, no bo, no bo jak tą V A T marżę, jak tą V A T marżę z, um, odprowadzić? No trzeba to udokumentować, że się to kupiło od kogoś i trzeba wskazać od kogo.
Umowa ok, ale po co numer telefonu? Nie wiem. Nie wiem, no numer dowodu byłby bardziej taki, bardziej taki intuicyjny. Natomiast numer telefonu, nie wiem, no jeżeli ktoś, no ale to też, no jeżeli, jeżeli się wpisujecie gdziekolwiek, to musi być informacja o RODO, więc, więc, więc nie wiem. Więc nie wiem, jak to, nie, nie wiem, jak to działa, nie wiem dlaczego. Wiadomo, no każdy, każdy swoje, swoje warunki jakieś tam, to, to, to nie są jakieś nieuczciwe warunki, żądanie od kogoś numeru telefonu. Prawda? To, to w przypadku to, co mówił, mówił klient, to, co zgłaszał klient, że on, że on został tam poinformowany, że jego autentyczne monety są fałszywe. A, a to, czy oni by tam od niego, znaczy ja myślę, że on by się tutaj nie, nie rzucał, gdyby wzięli od niego numer telefonu, gdyby chcieli zapłacić tyle, ile oferowali na, na swojej stronie, po prostu za te piętnastorublówki, bo to, a nie, a nie tłumaczyli mu, że, że to są fałszywe monety, dlatego że źle wyglądają. Otóż monety, które są autentyczne, też mogą źle wyglądać i pokazywałem wam zresztą sto dukatów, które jest w skarbcu wawelskim, wygląda bardzo źle. A to jest moneta, która, no, ja sądzę, że ona była wystawiana z ceną wywoławczą sześć milionów. No, tak, tak myślę, że nikt by jej, gdyby ona trafiła na aukcję, to nikt by jej taniej nie, nie, nie chciał sprzedać, skoro już raz została sprzedana za takie pieniądze. Bo, bo niby z jakiego powodu sprzedawać to taniej. A Max nie lubi, nie lubi Taweksu, no rozumiem. Słuchajcie, w takim razie, tak jak mówiłem, dzisiaj będzie znowu taki dzień, będę miał dużo zajęć, będę nie miał, nie będę miał za dużo czasu, żeby przygotowywać materiały dla Was. Dzisiaj będzie jakiś materiał o oznaczaniu diamentów syntetycznych. Nie wiem jeszcze, czy to będzie materiał dla wszystkich, czy tylko dla wspierających, to jeszcze, to jeszcze zobaczę, chociaż skłaniam się do tego, żeby to było wyłącznie dla wspierających, no bo to jest taki materiał, który, który jest dość wartościowy. Większość tych rzeczy można znaleźć na płatnych kursach, płatnych szkoleniach, więc zresztą tutaj będę robił takie szkolenie, będę miał gości z uczelni. Studenci z A G H przychodzą do mnie na, na ćwiczenia, tak żeby zobaczyć, jak wygląda laboratorium komercyjne, laboratorium gemologiczne.
Co też jest istotne, no bo ludzie, którzy mają na co dzień kontakt z laboratoriami badawczymi, no to mogą nie do końca sobie wyobrażać, jak wygląda laboratorium komercyjne, bo, bo wygląda to zupełnie inaczej. Na zupełnie, zupełnie inne rzeczy zwracają uwagę naukowcy, na zupełnie inne rzeczy zwraca uwagę handel. Dlatego, dlatego tutaj u mnie będą i zobaczymy, być może na podstawie tych materiałów, które dla nich przygotowałem, właśnie zrobię dla Was taki, taki mały wykładzik o tym, jak to się robi. Zresztą Kamil Skalny chyba poprzednio też zadawał pytanie, czy, czy ja potrafię to oznaczyć diamenty syntetyczne gołym okiem. Nie, nie potrafię, nikt nie potrafi. To znaczy, to może się zdarzyć w kilku przypadkach. Są takie przypadki, gdzie rzeczywiście można oznaczyć diament syntetyczny, nie stosując jakichś specjalnych narzędzi, ale to są sytuacje wyjątkowe, a w większości przypadków potrzeba do tego bardzo wyrafinowanego sprzętu i jeszcze trzeba wiedzieć, jak ten sprzęt używać. Tego, dlatego jest to dość istotna sprawa. Wiedzieć, jak to robić. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na transmisję o siedemnastej pięć. W ciągu dnia, w miarę możliwości. Coś się na pewno pokaże. Myślę, że nie tak, nie tak dużo jak zwykle, bo, bo dzisiaj będzie się dużo działo w pracowni. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.